Witam na streamie, sorry za grafikę 720p, ale no znowu mi OBS psuje grafika, więc następnym razem to ustawię. Już miałem te itemki, co teraz widzicie. A więc tak, jest koks, gramy na hardkorze. <laughs> Sam zgranie, polecam. Dobra. W sumie jakbym speedrunował Minecrafta, jakbym go przechodził tak, nie że szybko, szybko, szybko. Czekajcie, wycisz się tu. Tylko, no, tak na spokojnie to live'a. Co o tym myślicie? Znaczy, no i tak teraz nikogo nie ma. Ale no. Myślę, że możemy w sumie takie coś zrobić. W speedrunach nie jestem najlepszy. Chociaż mój rekord to było 40 minut jakoś, może mniej. Nie wiem, nie robię speedrunów pod rekordy świata i to bardziej robię tylko dla siebie, tak. Próbuję zawsze. No nie zawsze, ale próbuję szybko Minecrafta przejść. Okej, mój fart. Nice, nice. O, jeszcze więcej to jest. Nice'ik. Niby nigdy się nie kopać w dół, nie? Jestem Bogiem. <laughs> Dobra. O, coś szkieleta. No ale sobie za 720p to sorry. Niezmiernie mi przykro. Mam jakieś lagi na streamie. O Jezu, przepraszam za to, ale nie mogę streamować na Actionie, bo coś tam jest zbagowane. Ja to naprawię, przysięgam wam, obiecuję i bardzo przepraszam. No, nie mam ogólnie co robić, to zakończę tego streama. Nara. Sorry, ale kończę, muszę potem jak naprawię.